便箋に染みてく丸い涙。
Witam serdecznie, dziś omówimy sobie nadchodzące serie. Jak powszechnie wiadomo, stary sezon się kończy i też w związku z tym mam w planach podsumować go i omówić poszczególne serie, uwzględniając także ich ocenę i to, jak ogólnie oceniane są przez ludzi. Ale kończąc już temat zimy dwa tysiące dwudziestego czwartego, sezon wiosenny w moich oczach jest pod znakiem kontynuacji. Bardzo dużo popularnych serii dostanie kolejne odcinki, no nic, tylko się cieszyć. Nie zabraknie też nowych przedsięwzięć, gdzie w grę wchodzą isekai, których przecież nigdy dość, jakieś romanse, okruchy życia czy też sportówki. Generalnie pierwsza piątka, jeśli chodzi o ilość osób, która zadeklarowała się, że czeka na daną serię, to w stu procentach kontynuację. A dalej także jest ich pełno. Najbardziej wyczekiwana seria jest dla mnie sporym zaskoczeniem. Konosuba czy też Kono Subarashii Sekai sezon trzeci. Poprzednie dwa sezony wychodziły rok po roku w dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące siedemnastym. Oczywiście isekai o licealiście, który odrodził się w świecie podobnym do gier. Wydaje mi się, że większość osób będzie kojarzyć to po charakterystycznym ekranizowane przez Studio Drive. Moje plany co do tej serii to powtórka sezonów ubiegłych w trybie przyspieszonym, bo już co nieco z tego zapomniałem i warto sobie przypomnieć. A teraz Demon Slayer, znów kontynuacja. Dodatkowo jednego z najbardziej nagradzanych przez Crunchyroll anime. Tanjiro podejmie trening u filaru kamienia. Liczę na fantastyczne widowisko, ale w tym wypadku niczego nie będę powtarzał, gdyż prequele wychodziły dość regularnie, dodatkowo przez spoilery z mangi już znam tę historię. Oczywiście studio Ufotable. Trzeci już sezon Tensei shitara Slime Datta Ken. Jak dziś pamiętam wzbranianie się przed tym widowiskiem, ogromnie odrzucał mnie fakt opierania fabuły o odrodzenie w innym świecie jako slime. Koniec końców obejrzałem przez przypadek ona o tym, jak nasz slimek wykonywał specjalną misję dla królestwa Koleus. Bardzo mi się spodobało. Obejrzałem dwa sezony oryginalnej fabuły i się wkręciłem. Pytacie od jak dawna? Od niedawna. Teraz z niecierpliwością czekam na trzeci sezon Studio eight bit. Mushoku Tensei, druga część drugiego sezonu. I tu już nie ma co nikogo okłamywać. Drugi sezon był słabszy od pierwszego sporo. Miejscami wynudził, ale nadal jakiś tam poziom trzyma i jest ciekawy. No ciekawe, czy ta druga część też będzie spoko. Tu mamy reinkarnację, isekai, czyli już klasyka, aczkolwiek jedno z niewielu, gdzie głównemu bohaterowi nie wszystko wychodzi i nie jest overpower względem otaczających go postaci.
Bardzo lubię tę serię i chętnie będę oglądać. Studio Bind. Następnie siódmy sezon Boku no Hero Academia. Kolejny tytuł, który sto procent będę oglądał. To już piąty na tej liście, którą prowadzę względem ilości osób oczekujących i kolejny, który, jak już mówiłem, sto procent będę oglądał. Studio Bones. Mam nadzieję, zaserwuje nam niezapomniane widowisko. Trailer jest enigmatyczny. No ciekawe, co pokażą nam tym razem. W tym momencie zachęcam Was do subskrypcji i zostawienia komentarza, na którą serię Ty czekasz. Kolejna kontynuacja, The Mist of Demon King Academy. Wierzcie lub nie, ale jak spojrzałem na miniaturkę, myślałem, że to kolejny sezon Irregular at Magic School. Ale no, mamy tu coś innego i chętnie obejrzę poprzedzające sezony. A to, czy aktualny będzie oglądany, zależy tylko i wyłącznie od poprzednich. O czym powiem w następnym filmie, bo pewnie do tego czasu zdążę obejrzeć choć część. Jedyna rzecz, która mnie w nim przeraża, to nieziemsko długi tytuł. Kompletnie nie rozumiem, czemu służy zabieg nazywania czegoś tak długimi nazwami. Studio Silverlink. Kaiju osiem od studia Production I G. Pierwsza niekontynuacja oraz pierwsza, której pierwotnie nie zamierzam oglądać. Co pewnie się zmieni, ale taki stan rzeczy jest na dzień dzisiejszy. Opowiada o potworach pojawiających się od wielu lat i jednostce, która z nimi walczy. Ma być to takie wojskowe sci-fi action. Teraz czas na kolejną kontynuację. Date A Live pięć. Jest to kolejna kontynuacja, tym razem piąty sezon anime wypuszczanego od dwa tysiące trzynastego roku. Studio Geek Toys. Gatunek akcji, romans, sci-fi, fantasy. Opis mnie nie porwał. Oakami to Koyushinryu. Studio Passion, czy Passion, nie wiem jak to się czyta. Historia oparta na podróżującym kupcu spotykającym kobietę z kocimi uszami i ogonem. Po czym proponuje jej wspólną podróż, a dalej kto wie jak to się dalej potoczy. Dziwnym trafem mam oczekiwania co do tej serii i chciałbym, aby była dobra. No ale przejrzę kilka pierwszych odcinków i niech mnie wciągnie, bo inaczej to ja nawet nie wiem co. Już wyżej wspomniane Irregular at Magic School, trzeci sezon, Studio eight bit. Wcześniej mówiłem, że oglądałem pierwszy sezon i co do drugiego mam mieszane uczucia, bo mój serdeczny przyjaciel odradza mi to jak może. Tylko teraz w tym wypadku nie ma sensu oglądać trzeciego sezonu.
Skoro dla mnie czas zatrzymał się na końcu pierwszego. To było dziesięć miejsc, jeśli chodzi o ilość oczekujących osób i mała dygresja. Jak wyraźnie widać, na dziesięć miejsc mamy osiem kontynuacji. Ja kończę teraz te wszystkie kontynuacje wyliczać i zanim przejdę do dalszej części, mam dla was wiadomość odnoszącą się do tego kolegi, co to mi odradzał ten drugi sezon Irregular at Magic School. To właśnie z nim mam w planach zrobić podcast. Link prędzej czy później znajdziecie się, znaczy znajdzie się w opisie. Podcast ma dotyczyć głównie japońskiej animacji, ale nie tylko, bo pewnie znajdą się tam też inne tematy. Na pewno będzie to zderzenie dwóch różnych spojrzeń na te same rzeczy. W dalszej części sam nie wiem, czy przedstawić wszystkie serie tego sezonu, czy tylko te, które sam chciałbym obczaić, ewentualnie obczaję, bo nie wiem, na co mi czas pozwoli. Jest tego bardzo dużo, pięćdziesiąt cztery serie T V i czternaście filmówek, nie licząc ona, owa i tak dalej, i tak dalej. Finalnie myślę, że troszkę się z tym ograniczę, ale jak zajdzie taka potrzeba, to chętnie zrobię drugą część serii, które wyjdą w tym sezonie. Yuru Camp, sezon trzeci od studia eight bit, okruchy życia, komedia, jakby to powiedzieć, taki miód lany na nasze serce. Czyli jakby ktoś wolał angielskie określenie tego zjawiska, to o ile się nie mylę, byłoby to wholesome. Sasayaku Yu no Koji wo Yutau. Szkolny romans zaczynający się od przystąpienia naszej głównej bohaterki do nauki w liceum. Studio Cloudheart i Yokohama Animation. Hibike Euphonium trzy od Kyoto Animation. Muzyka szkolne, ale mnie raczej to kompletnie nie kręci i niespecjalnie czekam na to, choć może kogoś zainteresować. Senai Daishaku od studia Yostar Animation, typu sci-fi action fabularne, z opisem nie do końca zrozumiałym, o czym ma to być. trzynaście lat temu armia potworów najechała ziemię. Została zgładzona przez obrońców zwanych strażnikami smoków. I teraz potwory co tydzień zmuszane są do odgrywania swojej porażki, lecz jeden z nich postanawia przełamać ten impas. Kompletnie nie wiem, o co tu może chodzić. I wreszcie coś, na co czekałem tyle lat. Nowy sezon Kuroshitsuji. To już dziesięć lat od wyjścia trzeciego sezonu. Oby kontynuacja była zacna. Za animację odpowiada studio Cloverworks. Teraz już nie będę patrzał na ilość oczekujących na daną serię osób. I myślę, że pokrótce przedstawię tytuły, które na pewno sprawdzę. The Fable. Płatny zabójca dostaje swoisty urlop na rok, I w tym czasie jego zadanie to dostosować się do życia jako zwykły obywatel. Nie wiem jak was, ale mnie sama idea porywa. Tym bardziej, że jest to komedia i oby jak najbardziej głupkowata. Kolejna animacja, o której na pewno już mówiłem w poprzednich odcinkach, w kontekście bycia klonem S A O, to New Gate. Co prawda nie jestem w stanie określić, czy to na pewno będzie aż tak mocno kopia, a sam trailer wydaje się spoko, więc będę drążył i na pewno obejrzę kilka odcinków. Co do reszty, przejdę do nich w późniejszej części materiału. Teraz z ciekawych rzeczy, czy chciałbym dodać dwa filmy, mianowicie Blue Lock od eight bit i Code Geass od Sunrise. Oby którekolwiek z nich podłapało polskie kino. W innym wypadku będziemy zmuszeni czekać. A co do dalszych serii telewizyjnych, to mamy takie tytuły jak Hanoi Kun no Koji no Yamai, opowieść o licealnej miłości licealistki nie będącej nigdy w związku i licealisty świeżo po rozstaniu. Windbreak, szkoła dla zawadiaków, a główny bohater chce zostać największym pośród nich i nic innego go nie interesuje. Unnamed Memory, książę wspinający się po wieży, to już chyba klasyk. Ale tu nabiera nowego wymiaru, gdyż książę chce poślubić wiedźmę. Mało tego, jest przeklęty i każda kobieta, którą poślubi, umiera. A w opisie powinni napisać to skomplikowane. Tensei shitara Dainana Oji Datanote Kimama ni Majutsu wa Kiwametsu. Bardzo skomplikowany tytuł, nie wiem czy dobrze go czytam. <clears throat> Na pewno zobaczycie go na ekranie. Oby. Kolejna reinkarnacja. Tym razem czarodziej reinkarnuje się jako książę. Reinkarnacja to bardzo ciekawy motyw, ale przejechany już na wszystkie strony. Yozakura Sanchi no Daisakusen. Uczeń zostaje sam jak palec po tym, jak zginęła jego cała bliska rodzina w wypadku samochodowym, a on może nawiązać kontakt jedynie ze swoją przyjaciółką z dzieciństwa. Przyjaciółka ta pochodzi z rodziny szpiegów i chyba będzie trzeba się wkupić. Nie wiem, czy ja to tylko zauważam, czy to tak ogólnie jest, że często sam tytuł jest na tyle długi, że w czasie czytania tego tytułu można spokojnie przeczytać cały opis. Barman Kami no Glass. Opowieść o barmanie robiącym nieziemskie koktajle w enigmatycznym miejscu. Jisan Basan Wakageru. Fabuła pokazuje nam małżeństwo osób w podeszłym wieku, aż tu nagle pewnego dnia budzą się młodzi. Kami Wagame ni Uteriu. Bogini budzi się z długiego snu i chce zagrać w grę logiczną z najlepszym graczem tej epoki. Ot cała historia. I tu mam do was pytanie, czy chcecie przedstawienia drugiej części adaptacji na ten sezon, czy myślicie, żeby raczej zostawić to w takiej formie jak jest?